Witam Was w kolejnym numerze sztuczek magicznych. Tu sobie te karty odłożę. Tak. Wybierzcie sobie jakąś kartę. Ja Wam tak wybiorę niestety, bo nie ma tutaj Was. Niech to będzie ta. Ja jej nie widzę. Weźcie ją sobie, zapamiętajcie. Pamiętacie? Ja ją sobie teraz położę. Przykład. O, czekajcie, ta. Mam tutaj Jokera akurat. W każdym razie wsadzę sobie tą kartę, tak, jest, tam waszą, na górę, tak? Przełożę talię, tak? I sobie teraz puszczę kartę i mój palec powinien się gdzieś w którymś miejscu zatrzymać, tak? Okej. Się zatrzymało, tak? Teraz ja sobie wezmę tą kartę i to jest twoja karta. Jeszcze raz, proszę bardzo. Więc tak. Bierzcie jakąś kartę. Znowu. To, tak? A, spadło mi kilka. Niech to będzie ta karta. Ja nie widzę. Tak. Ja ją sobie kładę ją tutaj. Tak. I przełożę talię. Teraz obrazkami. O tak, widzicie? Palec powinien mi się w jakimś miejscu zatrzymać. Patrzcie, palce wszystkie. O, widzicie? Uwaga. I to jest wasza karta. Zapraszam do wyjaśnienia tego triku. Do tego triku będziemy potrzebowali specjalnej karty. Czyli sobie odcinamy to na samej górze. O tak. O. Kładziemy ją sobie na, na dole, tak. Musi być na dole. Prosimy widza, żeby wygrało jakąś kartę. Niech to będzie. To, to jest As Karo. I kładziemy ją na górze. I sobie przekładamy talię. Pyk. No właśnie mi to wypadło. Pyk. Przekładamy talię. I teraz puszczamy karty. Tak o. I automatycznie palec powinien się zatrzymać na tym jokerze.
O, widzicie? O. I oczywiście tego to ukrywam. I wyjmujemy kartę, która będzie na samej górze. I to będzie jego karta. Tak. Jeśli filmik Wam się podobał, zapraszam. E, nie zapraszam. E, dajcie mi subskrypcję albo jakąś łapkę w górę. Cześć.